Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z siewami rzepaku, bo w sierpniu jest czas na siew rzepaku, więc lecimy sobie z... Ej, kurde, przeskoczyłem sobie. Więc lecimy sobie z siewem rzepaku, żeby nie, przedłuża-, nie przedłużać. E, I tak, rozpiskę sobie zrobiłem, no i co gdzie sobie zasiejemy. I będzie tak, na polu numer trzydzieści siejemy sobie, czekajcie, żebyście dobrze widzieli, na polu numer trzydzieści siejemy sobie soję, e, na czterdzieści pięć, e, na czterdzieści pięć kukurydza, e, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy rzepak i pięćdziesiąt jeden sorgo. E, a co do nowych pól, to raczej je kupimy. Nowe pola sobie raczej zakupimy i albo, albo z pszenicą, jęczmieniem i yy, albo owsem, albo z, bura-, z ziemniakami, burakami, a może to i to zależy, jak będziemy stali finansowo. Jak będzie na tyle kasy, nie będzie żadnego problemu. To ja sobie wybieram już rzepak i jedziemy siać. No niestety na pi-, na polu numer pięćdziesiąt trzy po-, powtórzy nam się, yy, rzepak. No ale nie mam wyjścia, bo in-, nie, in-, nigdzie indziej nie mam pola, na którym bym zasiać. E, teraz już będę siał raczej po dwa pola, więc, e, będę sta-, na, jeszcze dokupimy, to będę chciał ku-, siać po dwa pola naraz. E, w, w jednym, no w jednym, e, w jednej uprawie, bo no jednak to mi zaoszczędzi, e, zaoszczędzi kasy, no bo nie oszukując się, no dajmy na to oleju rzepakowego, jak będę miał y, drugie tyle co teraz, no to jest drugie tyle kasy, a jednak olej jest dość drogi, więc jego akurat bym chciał dosyć dużo mieć, bo na olejach się dobrze zarabia. I jak będzie nas stać, to kupimy sobie tą, kurde, nie wiem jak się to nazywa, tkalnia do robienia, do robienia z wełny materiału. Teraz ja muszę tu ustawić się.
No i tak. Troszkę się przestawimy. sześć, dwa. No i lecimy. Tam sobie też zrobię poprzeczniaka od razu, żeby to ogarnąć w miarę. A i tu będzie od razu nawieziony w pierwszy, pierwszy poziom nawiezienia, więc polecimy sobie z drugim poziomem już y, później. Y, mamy niestety pięćset na minusie, więc może na koniec odcinka, żeby nie było tylko jedno, polecimy sobie z świniami. Bo świnie powinny być w dosyć dobrej cenie na ten moment. No właśnie, czternaście sztuk mamy po tysiącu, więc mamy czternaście tysięcy z automatu. Nie chcę, kurde, kupować podstawowej żywności. No ale nie będę miał chyba wyjścia. Bo nie stać mnie na pole, żeby na pole z sorgo, żeby kupić. Więc nie będę miał raczej wyjścia, jak y, kupić jeszcze tej paszy. No albo po prostu sprzedać te świnie, które są drogie, a resztę, z resztą poczekać i, i tyle. I y, aż skosimy y, kukurydzę. Kukurydza będzie, czekajcie. Kukurydza będzie za, kurde, za dwa miesiące. A w sumie miesiąc tylko będzie, będzie bez tego. Bez, będą bez żarcia, więc troszkę źle rozgospodarowałem w tym sezonie. Dobra. Tak sobie muszę przejechać, żeby mi się zgadzało z, yy, z G P S-em. I tak też zrobimy. Na koniec odcineczka polecimy sobie, czekajcie, zrobię sobie screena jakiegoś fajnego, ładnego. Dobra. I na koniec odcineczka polecimy sobie z, yy, ze świniami. Tutaj włączę pracownika, a my sobie pojedziemy ze świniami. I tak, ogólnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, łapkowania, udostępniania. Yy, możliwe, że niedługo pojawią się live'y yy, z World of Tanks, bo yy, ostatnio się wkręciłem w tą gierkę, więc możliwe, że ta gierka będzie na naszym na kanale się pojawiać. Na pewno będą odcinki z niej, jeśli się przyjmą oczywiście, jeśli będą słabe wyświetlenia, no to normalne, że nie. Ale jeśli się przyjmą, to będę, yy, będą odcineczki z tej gierki. No ale mniejsza o to. Yy, teraz bym się mógł zastan-, byśmy mogli się zastanowić. W sumie, jak tam jest z technologią trzciny cukrowej?
czterdzieści pięć tysięcy, czekajcie, to jest kilometry. To osiemdziesiąt pięć. Yy, bo jeszcze moglibyśmy się zastanowić, bo to można by było ogarnąć. Kupić tą przyczepę. Ona jest dosyć pojemna. Mhm. To trzeba było czterdzieści pięć, osiemdziesiąt siedem. No, tańszym kosztem sto dwadzieścia, sto trzydzieści jeden tysięcy na trzcinę cukrową. I byśmy mogli już jakieś małe pole sobie obsiać i postawić cukrownię w sumie. Muszę popatrzeć za chwilę, jak tam jest ten cena cukru, czy się opłaci taką inwestycję zrobić. Cena cukru, cena cukru. tysiąc pięćset, a trzcina cukrowa gdzie ona jest? czterysta, no wartałoby. To by wartało. No i tego jest, yy, trzciny cukrowej jest od groma, nie oszukując się. Co tu jeszcze mógłbym tak w sumie pomyśleć? No bawełna odpada na pewno póki co, bo to jest koszt ogromny. Tu nie ma nawet opcji myśleć o bawełnie. A, no i jak się nie mylę, chyba teraz mamy do koszenia trawę, jak chyba sobie zapomniałem o niej. A jak się nie mylę, to chyba jest trawa do koszenia. Nie wiem, czy już miesiąc temu nie była do koszenia. Eee, wiecie, włączę? No pewnie. Więc tak. Eee, sprzedamy sobie większą ilość świń. W tym momencie te najdroższe. I w następnym odcinku robimy kiszonkę. Tak poszło tak. czternaście, trzydzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści, czterdzieści jeden świń by poszło na sprzedaż. To było około czterystu tysięcy.
I to jest dobry plan. I przejechałem się. Zapominam, zapominam wyłączyć tempomatu i mi przejeżdża po prostu samo. Za, za, za ostro po prostu przyspiesza. No i tak by my chyba zrobili. Musimy się odbić trochę od dna. A dlatego chcę sprzedać świnie, bo żeby zrobić kiszonkę, jest taka fajna prasa z, od razu z owijarką. I to byśmy, co kupiliśmy. Czekajcie, zaraz zobaczymy, ile ona będzie, ile ona jest w tym momencie warta. trzydzieści tysięcy. Prawda, będziemy mieli za mało. Nie wiem, czy nie prościej silos postawić. Tylko że nie mam przyczep takiej wielkiej, żeby to ogarniać. Musimy kupić przyczepę samozbierającą. Albo po prostu tą owijarkę do bel. Nie wiem, jeszcze pomyślę. Na pewno będę chciał zrobić w następnym odcinku tę kiszoneczkę, żeby już była robiona. No nie wiem, właśnie muszę się jeszcze nad tym zastanowić, jak to zrobić. To za sześćset pięć. Hmm. No musimy na pewno skosić tę trawę. Tylko czy owijać belki? Jak się obrócę, to zobaczę, ile kosztuje jeszcze silos na kiszonkę. Bo kiszonka z trawy, no spoko. Można by było zrobić. Ale chodzi mi też o kiszonkę z kukurydzy, no i już prasą tego nie ogarnę. A jednak kasa będzie wydana. Dlatego też muszę to dobrze przemyśleć. Dobra. Nie tu, tylko tu. Tylko że tutaj są strasznie duże te silosy. Wolałbym dwa mniejsze nawet. Widzicie, dwadzieścia pięć tysięcy, ale patrzcie, jaki on jest ogromny. Wiadomo, nie są drogie. Prawie by tutaj gdzieś je postawił. No tak chyba zrobimy. Dobra, ja chyba tu... Tylko tak, teraz tu pracownika nie łączę.
Tu, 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 tu. Dobra, widzimy się za chwilę, jak skończę to pole i puszczę go na pracownika na tamtym polu, a my pojedziemy sobie z tymi świniami, chociaż jeden kurs sprzedać. Dobra, musiałem wziąć niestety pięć tysięcy pożyczki, bo pracownika nie mogłem zatrudnić. Wymieniłem sobie już ciągnik i lecimy z koksem. To jest pracownik powoli jakoś działa, a my jedziemy... A, jakoś tam będzie działało. A my jedziemy z tymi świniami. Zjada po przyczepę i... O, widzę, że tu zaraz będzie kolejna paleta miodu. Zawsze to jakaś dodatkowa kasa. Nie wiem, nie, nie, nie liczyłem ostatnio, co sprzedawałem. Nie, nie pamiętam ile tam zgarnąłem, czy się odrobiły już te ule, czy jeszcze nie. Nie jestem pewny. Myślałem, że troszkę szybciej będę produkować te ule yy, miód, no ale widocznie tak musieli to zbalansować. W sumie też każdy, jakby, jakby szybko się produkował, to by każdy postawił ule i bez, bez roboty miał yy, kasę. Wiecie, to najdroższe to jest tak. To. I lecimy to sprzedać. Ja sobie porobię te kursy całe. Bo muszę przygotować pod y, koszenie na kiszonkę trawy. Tylko jeszcze nie wiem. Nadal zastanawiam się cały czas nad tym, czy silos, czy... Ale silos nas wyjdzie taniej, bo postawimy silos, będziemy go mieli dla krów już. Będziemy go mieli dla krów i przy okazji yy, będzie, i będzie przy okazji na kiszonkę, na trawę, takie rzeczy. A przyczep, po prostu kupiłem sobie przyczepę samozbierającą, ona, ona akurat nie jest droga, bo dwadzieścia pięć tysięcy ta mniejsza. I, sobie, i postawimy sobie, będziemy mieli silos i przyczepę samozbierającą. I to nas wyjdzie pięćdziesiąt tysięcy, a y, prasa, prasa z owijarką y, by nas wyszło sześćdziesiąt tysięcy, no i tylko tyle, że jest mniej roboty troszkę. Bo y, prasujesz i ona od razu owija, już jest z głowy, a to trzeba jeszcze ubijać. No coś za coś. No za to będą fajne akcje z kiszonką. Dobra.
Sprzedaj. osiemnaście tysięcy dwieście szesnaście. No więc w sumie możemy od razu spłacić tę piątkę, którą wziąłem. Powiem tak. W razie czego na te pola będziemy mieli, weźmiemy pożyczkę jeszcze, żeby ta, ta seria się rozrastała. Więc co, ja w tym odcinku się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.